Hej, halo, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony MTH i zapraszam na kolejny odcinek. Jej. Wybaczcie, że w poprzednim materiale nie było intra, ale stwierdziłem, że póki co jednak zostanę bez intrów, bo jednak Minecraft nie jest według mnie taką serią, która potrzebuje intra. No, wymyślę sobie jeszcze póki co pierwsze dwa odcinki z Battlefielda nie będą miały intra. I parę innych, no w sumie intro będę miał sobie, zrobię sobie sam do Team Fortress, do Battlefielda, z MW3 rzadko kiedy będą się materiały pojawiały. W sumie każda inna seria postaram się, żeby miała intro, ale Minecraft nie będzie miał intro póki co. Okej, dlaczego idę tutaj w stronę pustyni? Ponieważ zacząłem sobie robić zamek z sandstone'a. Jej, tak. Nawet zrobiłem już, zobaczcie. Sami zrobiłem, trochę jest tego dosyć sporo. Dlatego zobaczcie w ogóle, ile już tego mam. Enchantowałem sobie łopatę diamentową i potem z żelaznych trochę łopat też zrobiłem. W ogóle tak mi się zajebiście enchant wbił na tej łopacie diamentowej, że mnóstwo, mnóstwo piasku po prostu zobaczcie. Widać, gdzie jest wyrównany teren na mapce. I to wszystko było normalnie górzyście, fuck, sorry. Było górzyście tak jak to było normalnie, wiesz, tak jak tam jest, wiecie, tak jak tam jest, tam. I to wszystko wyrównałem i mam teraz właśnie tyle piaskowca, jej. I co? I dzisiaj właśnie bierzemy się za robotę. Będzie tego trochę. Za to schowam to. I wezmę sobie tego więcej. Gravelu też zostawię. Zobaczcie, będę nawet ścieżki już sobie zrobiłem. Zrobiłem sobie mini fontannę, którą podświetlę, jak już będę miał... Jak będę miał glowstone. Ale dobra. Od razu zaczynamy w sumie, czemu nie? Zawsze jak robiłem właśnie tego typu fortece, to właśnie w praktycznie identyczny sposób, czyli na każdym rogu wieża. I planuję w nich zrobić... Będą to tak, te dwie wieże, ta i tamta. Będą one zwykłymi wieżami, praktycznie, że tak jakby obronnymi. A tamte wieże może je zrobię nawet trochę wyższe. I na przykład ta będzie wieżą do enchantu, a tamta wieżą do tych potków. Tylko będę musiał najpierw ogarnąć, jak się robi te potki. I te wszystkie garnki i tak dalej.
Tak, zrobiłem to sobie, na jaką wysokość to ma być. I się wkurwiałem, bo za każdym razem, wiecie, musiałem spaść, żeby pójść zrobić w każdej wieży takie oznaczenie. I to trochę denerwowało. Ale dobra tam z tym. Dałem radę. Z tej strony nie ma nic. Fuck. 4 na 4 tak da, nie, za wysoko. W sumie najpierw zrobię, no widzicie, już nie mam paru staków. I dlatego boję się, że to mi nie starczy. Nawet tyle, ile mam tego w skrzyniach. Ponieważ jest tego mnóstwo, mnóstwo. Dobra, na razie wiecie co, zostawię wieżę i... Okej, to będzie mur do tego poziomu i najpierw zrobię tutaj mur. Właśnie, bo najpierw planowałem to zrobić z kobla, ale stwierdziłem, nie z kobla, tylko z tych kamiennych cegiełek, ale stwierdziłem, że w sumie czemu nie zrobię z sandstone'a. No i robię jednak z sandstone'a. Mam nadzieję, że to jednak będzie dobrze wyglądało. Sobie zrobię gdzieś tam w środku coś w rodzaju mini świątyni. Ogólnie planuję tutaj zrobić prawie że miasto. Pewnie mi nie wyjdzie, będzie gównianie wyglądało, ale cóż, to będzie moje. Tak. Jej. Dobra. Czy całość jeszcze podnieść? W sumie chyba będę musiał o jedno. Dobra, kij z tym, podnoszę o jeszcze jedno. Dlaczego wziąłem miecz? Na wszelki wypadek, bo podejrzewam, że w nocy też to jednak będę robił, żeby jak coś mi się zespawnuje, żebym mógł to sobie zabić. W ogóle fail by był, jakbym spadł. Ja. Właśnie serio, strasznie się o to boję, że nie starczy mi tego sandstone'a. Czekajcie, jakby to, żeby to wyglądało w miarę na bramę. Jakby to zrobić. No dobra. Fuck, nie tu. Giń. Dobra, do tego poziomu, jak rozumiem. No i gites. Kurna, będzie z tym roboty strasznej.
W sumie zrobię tak najpierw parę ten. Zrobię tutaj pierwsze poziomy, w sensie zrobię pewnie z wami te dwie wieże. I później po prostu pójdziemy wykopać trochę obsydianu i pójdziemy do Netheru. Ja. Zobaczymy, co takiego ciekawego mi się wygeneruje w Netherze. Jakbym miał twierdzę, to będę szczęśliwy. Jeszcze wyżej, tak jeszcze dwa. Fuck, spadłem. W sumie zbiorę sobie teraz to też, bo mi się przyda. Wszystkie materiały się przydadzą. Idzie to w masakrycznej po prostu ilości i w masakrycznym tempie. Więc trochę lipa, bo jak mi zabraknie materiałów, to będzie lipa, znowu będę musiał biegać tam, ulepszać ten łopaty i tak dalej. W ogóle co jest najzabawniejsze, oglądałem u kogoś ostatnio filmik, zenchantował sobie łopatę i mu wyleciało szczęście i takie what the fuck, jak? Przecież to raczej jest tylko do kilofów powinno być, no ale dobra, niech będzie. Jej. Au. Jakoś niedługo pojawi się odcinek z Battlefielda, bo też dawno nie było, już ostatnio jest cały czas Minecraft. Więc czas na jakąś lekką odmianę. No. Kurwa, zobaczcie, w jakim to masakrycznym tempie schodzi. Kurde. Ale może to nawet wyglądać ładnie, moim zdaniem. Oby, oby. Zacznę, zrobię, będzie gównianie wyglądało i co? No i zostanie, przecież chyba tego zbijać nie będę. No mi się nie będzie mi się opłacało. Jak już się natrudzę, no to niech będzie. Tam też jest do tego poziomu, to już tutaj zaczniemy robić normalnie. Fuck, o 3 też nie pójdzie, kurna, muszę wszędzie o 2 robić. Jep, jep. Ile jeszcze? No jeszcze dosyć sporo.
No i sandstone oczywiście mi się kończy, super. W ogóle w nocy genialnie to wygląda, te oświetlenie. W ogóle zaraz będzie noc, to zobaczycie sami. O, już, okej, już. Zaraz zobaczycie, jak to super wygląda ten... Super wygląda w nocy to... O Boże, teraz muszę skoczyć. Au. W nocy to genialnie po prostu wygląda, nawet na minimapce i ten... I tutaj. Fuck, bym spadł znowu. No i więcej. Okej, chyba już spójrzcie na minimapce. Wygląda to dosyć fajnie. Będę musiał tu jakieś schody też zainstalować, bo to inaczej to nie pójdzie po prostu. Hyc, hyc. Patrzcie, no wygląda super. Tylko te kaktusy jakoś mi nie pasują. Zmienię je pewnie gdzieś jakoś porozstawiam tam bardziej, żeby to jednak wyglądało dosyć pustynnie, a nie wycięty teren i już. No i dobra. Dużo jeszcze już tak, nie tak dużo. Fuck you. Fuck. No i bym spadł znowu. Boże. Co ja ogarniam w ogóle? Nic nie ogarniam, o. No. W ogóle ja przeważnie robię tak z moimi odcinkami, że nagrywam dwa odcinki. Okej, już kończę. Nagrywam dwa odcinki. Wrzucam jeden. Nagrywam następny. Wrzucam ten, który został. Nagrywam następny, także jakby na przykład wy dostaliście odcinek czwarty, a ja właśnie robię odcinek szósty.
Nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze, ale dla mnie jest tak trochę lepiej. W sensie nie zawsze mam po prostu czas, żeby to skleić wszystko. Okej, teraz do tamtej wieży. Gram na Peacefulu, bo jak właśnie mówiłem wcześniej, że jak będę coś budował, to będę grał na Peacefulu. Żeby jak spadam, to przynajmniej mogę sobie... Nie muszę czekać, aż mi się życie zregeneruje i tak dalej. Się wkurwię, jak będę, nie wiem, w połowie wieży i mi zabraknie sandstone'a, żeby zrobić wieżę. W sensie, wiecie, że będę musiał schodzić tam na sam dół do skrzynek. To będzie jednak, nie będzie zbyt miłe. Pamiętam, jak sobie grałem kiedyś na Skyblocku czy czymś. Na Skyblocku albo coś w tym stylu właśnie, że mam przepaść, tak. I zrobiłem sobie taką jeszcze... To jest małe w porównaniu to, co ja zrobiłem wtedy. Ale też mniej więcej ten sam rozkład, tylko tam to było bardziej prostokątne. W sumie to też jest niby, w sumie to nie wiem, czy to jest prostokąt, czy kwadrat. Przypomina bardziej, jak tak się patrzy na mapkę, kwadrat, ale wątpię, żeby było co do klocka idealnym kwadratem. Okay. Hyc, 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 hyc. No ale muszę wam powiedzieć, że właśnie Minecraft u mnie na kanale jest naprawdę często. Więc dlatego chcę też jednak... Właśnie, co do makabrycznego survivalu. No nie wiemy z Lokim, jak to będzie, ponieważ nie za bardzo mamy jakby możliwość nagrywania tego, bo serwer został postawiony na 1.3 i obydwoje już mamy 1.4. Wiem, że możemy to zmieniać że możemy zmienić wersję u siebie, ale jest z tym zbyt dużo jednak roboty, więc chyba jednak po prostu to zawiesimy. Będziemy co najwyżej jakoś, może jak będziemy mieli więcej czasu, jakieś, nie wiem, ferie świąteczne czy coś, usiądziemy, ogarniemy to i tyle. Będę musiał tutaj zrobić jakieś okna, żeby cokolwiek wpadało. Jakieś światło. Du, du, du.
Wysoko jeszcze nie tak wysoko, okej. No to powinno mi starczyć w sumie. No i tak jak mówiłem, pójdziemy sobie zaraz do tej mojej kopalni. Wydobędziemy obsydian i sobie pójdziemy do Netheru. W ogóle ten portal pewnie, wiecie co, postawię go sobie gdzieś tam na końcu, tutaj. Bo jednak już teraz dosyć sporo czasu będę spędzał właśnie tutaj w zamku. Bo tu będę miał swoje farmy, hodowle i tak dalej. A tamten domek będzie taki wypoczynkowym, nie. Znaczy tam też pewnie będę przychodził. Przeniosę sobie pewnie stolik też do enchantu tutaj gdzieś. Właśnie, skoro chcę zrobić jedną wieżę do enchantu, to będę musiał. Okej. Czekajcie, czy coś jeszcze, czy coś jeszcze? Chyba nie, dobra, w sumie możemy już iść. Hyc. Parkour. Tutaj już rzucę. No i lecimy. W ogóle wiecie co, jakoś ten, jak mam jakieś lagi, w sensie takie, że czasami się zacina, to tylko na tym save'ie, na pozostałych save'ach tak nie miałem. Jak gram na jakimś serwerze podczas też nagrywania, to też jakoś, nawet jak sobie, wiesz, specjalnie sobie tak zrobiłem, żeby tak by nagrywać. Wiesz, wiecie, chciałem sobie zrobić jakby próbne tego nagranie, sobie tam coś biegałem, kopałem na serwerze hardcore SKKF-a. No i cóż, no i jakoś mi się nie ścinało tylko tutaj na tym save'ie, chociaż w tym odcinku jeszcze nie miałem żadnej takiej zwiechy. Więc wszystko git powinno być. Muszę wam powiedzieć, że naprawdę to jest genialne i ogromna ta jaskinia, z czego jestem naprawdę zadowolony, bo jest po czym biegać. Fuck, lawa. Zapomniałem. Nie, nie tym, nie mieczem. Muszę to sobie też trochę wydobyć jednak tego kobla. No i dobra. Jak tutaj, tutaj jest lawa. No, znikaj. No i teraz mogę już sobie dwa wydobyć. Cholera, nie pamiętam, ile mi zostało obsydianu. Ale chyba dwa mi zostało obsydianu.
Okej, mogę już sobie 3 też wydobyć. W ogóle chyba jak mam ten enchant, to mi jednak też szybciej kopię obsydian. Z czego się bardzo cieszę. Po prostu jednak kopanie obsydianu jest przesadzone, kurna. Okej, mogę sobie też te dwa wydobyć. Na portal potrzebuję 10, więc spoko. No i te 3 sobie wykopię, już będzie chill. No kop. Dobra, no i wbijam do domu po... Czekajcie. Jej. Ależ to kreatywnie zrobiłem. <laughs> Wbijam do domu po żelazo i odpalamy sobie portal. No nawet wstał już dzień. No muszę tu zainstalować te tory, bo już kurna. Ciągle mówię sobie, dobra, po tym odcinku zainstaluję te tory i ciągle zapominam. Hyc, hyc. Tutaj. Ile miałem tam dalej? W innym jest ten obsydian. Po co mi dwie zapalniczki? Jedna potrzebuję. No tak jak myślałem, dwa obsydiany miałem. Czekajcie, to się tak robiło? Tak się robiło, okej. Już nie pamiętam, kurna. Już nie potrzebowałem nigdy. W sumie kiedyś potrzebowałem, ale jakoś tak nigdy aż tak bardzo. Hyc, hyc. Tylko żebym ja pamiętał, jak to się robi. Ale chyba mniej więcej pamiętam. No i jak to będzie ogarnięte, to będzie nawet spoko wyglądało. Postaram się do następnego odcinka dobudować jednak już dosyć dużo. Czekajcie, muszę sobie wziąć trochę tutaj dyrtu. O, tu będzie idealne moim zdaniem miejsce. Jep, jep. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa. I raz, dwa, trzy. Dobra, i skopujemy dyrta. Bo beznadziejnie wygląda. No, on został tam na górze. Jep. Wbijamy. Czekajcie, tylko zmienię sobie na łatwy. W sumie nie, bo nie mam jedzenia, więc... Nie, na razie jednak zostanie przy peacefulu. Może uda nam się trochę glowstone. Jezu, się przestraszyłem, że nic, że ten... Czekajcie. A, super, ale mi tu mapa pomoże. Glowstone, glowstone. Co tu glowstone'u nigdzie nie ma. Gravel. Latający gravel. Super. Fuck, ale tutaj mnie może ścinać, bo tu jest mnóstwo przestrzeni i dopiero mi się generuje. Ej, widzę glowstone. What the fuck, a płomień. Okej, nie wiedziałem, co tu się dzieje. Czekajcie, oznaczę sobie portal, fuck. Zostawię sobie na waypointa. Żebym mógł się znaleźć. Oka. Wiem, że nierówno, ale ja tak chcę. Fuck. Wejdę tutaj na górę. Jej, netherracka. To się już w ogóle szybko kopie. Kurwa, znowu mnie ścina. Już ogar, już ogar. Tururututu. W sumie nie wiem, po co mi tyle. Ale zobaczcie. To się mniej więcej tym tak, jak mam zenchantowany ten kill off, mniej więcej tak szybko się właśnie ścinało, nie ścinało, no rozwalało ten piasek. Tą łopatą na enchancie. Kurwa, to było takie tempo. Patrzcie, ile tego też jest. A kill off prawie nieruszony. Okej, tutaj. Tylko jeszcze daleko. Przypomniała mi się ta scenka ze Shreka. Okej, już. Zbiję tak, bo chcę zrobić też tutaj taką prawie że platformę. Platforma obywatelska, tak. Czyli w drugą stronę w sumie powinienem robić.
Na szczęście glowstone'a mogę też łapką bić, więc spoko. Dobry jest dźwięk tego glowstone'a, jak się utłucze. Kurwa, znowu jestem trochę podziębiony. Ja chrzanie. Ta, w sumie ta moja platforma zbyt dużo mi nie dała. Tak większość pewnie leży na dole. Jej, ale za to mam staka tych. No czyli 16 glowstone'ów, w sumie nie tak dużo. Dobra, zbijam to, bo to będzie... Nie chcę, bo to brzydko wygląda takie. Takie nic. Wow. Jej. Jasnopył, dobra. No i dobra, póki co mi w sumie starczy. Bo na razie chcę i tak tylko do oświetlenia tej mojej... Do oświetlenia tej mojej... Jak to się nazywa, kurwa. Fontanny, o. Jep, jep. Czekajcie, te główne dwa to tu. No okej. W sumie nie wiem, czy nie powinienem tego wbić w ziemię, ale teraz i tak już nie za bardzo chcę to poprawiać. Tak, dobra. Weźmy sobie to i to. Zrobię sobie tutaj dodatkowy ten stół. 10, 10, 40. Tak. Pyk, pyk, pyk. Ta, super. Starczyło mi tylko na jedną część. Zajebiście.
Jej. No i o to mi w sumie chodziło, że to jakoś, wiecie, jakoś mniej więcej przypominało bramę. O, jeszcze musiałem sobie pyknąć palcami. Dobra, zostawię to. Weźmy sobie trochę tego. Czekajcie, i dotąd, nie dotąd. Boże. No i okej, zaraz zajdzie słońce, więc to skończę, już sobie sam dobuduję. Przez to, że to teraz zamknę, nie będzie to zbytnio dobrze oświetlone, ale kij z tym. Hyc. Dobra, zrobię też w tą stronę i kończymy. Fuck. No. Fuck, znowu, kurna, wypadł. No ale dobra. To by było na tyle. Jej. A więc hej halo, siemano, zapraszam po więcej i nara.